Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Zapraszam Was na omlet ze szpinakiem. Szybkie śniadanie w 5 minut. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Pani Elżbieto, że się spodobał Pani przepis na koktajl z selera. Do naszego omletu potrzebujemy oczywiście jajka, szpinak, masło, pieprz, sól, śmietankę lub wodę. To już kwestia wyboru. I zaczynamy od włączenia kuchenki, wrzucenia masła, a w tym czasie pokroimy szpinak. Potrzebujemy taką porządną garść szpinaku. Masło się już rozgrzało, roztopiło, więc wrzucamy szpinak. A ja Was zapraszam na inny omlet, omlet z warzywami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Odrobinę soli i podsmażamy szpinak do momentu, aż straci swoją surowość. W międzyczasie przygotujemy sobie już jajka. Wbijamy do miseczki. Ten omlet jest to porcja na jedną osobę.
Jak dla mnie to 3 jajka albo i 4.
To też trzeba dopasować, ile kto zje. Jedna osoba zje 2, inna może zjeść właśnie 4. Dodajemy sól, pieprz, porządnie rozkłócamy i na każde jajko potrzebujemy właśnie łyżkę śmietanki lub wody. Tak orientacyjnie, bo już mam to wyczucie. Zamieszamy szpinak. Jest już idealny. Szpinak jest już gotowy. Wlewamy rozkłócone jajka.
Możemy troszkę poprawić, bo szpinak się rozszedł po bokach. Delikatnie zmniejszamy płomień, przykrywamy i podsmażamy. Jak się zetnie z jednej strony, obracamy na drugą. A ja Was zapraszam na pyszne jajka faszerowane szynką. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Omlet się już ściął, więc możemy go delikatnie obrócić na drugą stronę. Nie uciekaj. Możemy się wspomóc talerzem, bo coś właśnie nie chce ze mną współpracować ten omlet. Ale jest. I teraz tylko dosłownie parę sekund, żeby się podpiekło i omlet jest gotowy. Wyłączamy i omlet jest już gotowy. Możemy go podać z dowolnymi warzywami. U mnie będzie to na przykład rukola. A Wam życzę smacznego. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod filmem, to tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia jajecznicy z grzybami i szparagi z jajkiem sadzonym. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!